To nie jest film o treningu, to jest film o tym, dlaczego ja dalej robię to, co kocham i ty też tak możesz. Każdy facet zna ten moment, gdy wraca z pracy, jest zmęczony, nie ma energii, ciało jest sztywne, nie chce się ruszać, nie chce się nic robić i masz ochotę przeleżeć sobie ten wieczór na kanapie, nie robić nic, ale masz też świadomość, że twoje ciało jest w coraz gorszym stanie, ciało sztywnieje i z czasem takie myśli w głowie, że dzisiaj znowu też możesz odpuścić, pojawiają się coraz częściej. Masz świadomość też tego, że przez to twoja forma jest w coraz, gorszym, coraz gorszym stanie, coraz mniej masz ochoty na to, żeby realizować swoje pasje. To normalne, ale nie musi tak być. Jeśli mnie nie znasz, ja nazywam się Paweł, jestem trenerem personalnym i w 2024 roku razem z moimi podopiecznymi zrzuciliśmy 260 kg i te kilogramy na wadze to jest jedno, ale to, jak zmieniło się ich ciało, ich życie, ich sposób funkcjonowania, to jest dopiero efekt, który tak naprawdę mnie satysfakcjonuje i który ma realny po prostu wpływ na ich życie. Więc jeśli chcesz zobaczyć te efekty, tutaj masz mojego Instagrama, wpadaj, zapraszam Cię i lecimy sobie z tematem filmu. Potrzebujesz rano zrobić krótki trening. Ja to robię w ten sposób, że jest to bardzo krótki czas, to są 3 proste ćwiczenia po jednej serii i to nie ma być po to, żebym lepiej wyglądał, żebym lepsza była moja sylwetka, tylko to ma być po to, żebym się obudził, żebym nie potrzebował, wiesz, 4 kaw do południa, żeby się jakkolwiek rozbudzić, tylko żebym od razu sobie wjechał na start dnia z energią. Więc robisz proste ćwiczenia, kilka, dosłownie to jest kilkadziesiąt powtórzeń tak naprawdę, po to, żeby podnieść tętno, obudzić się. Oprócz tego ja robię 3 treningi w tygodniu, takie główne, które już zajmują mi trochę więcej czasu, po to, żeby być sprawnym, żeby być silniejszym, żebym mógł robić to, na co mam ochotę i po prostu taki trening mi to daje. Ja jestem coraz bardziej silny, też mnie to jara, jak sobie progresuję i to jest główne źródło mojego po prostu dążenia do lepszej formy, nie? U mnie te 3 treningi w tygodniu to nie jest tylko budowanie siły i budowanie formy, tylko to jest coś, co po prostu pozwala mi na to, że jak wracam z pracy zmęczony, to mam jeszcze siłę, mam energię na to, żeby robić coś ze swoimi najbliższymi, żeby robić coś fajnego, a nie leżeć na kanapie i, wiesz, przeczekać do kolejnego dnia, nie? Bo tak to bardzo często wygląda u facetów, że gdy wracają z pracy, to po prostu wchodzą w taki tryb przetrwania do jutra, no i znowu to samo, i znowu to samo, i to znowu to samo. Potem w weekend jest jakaś tam przerwa, ale jeżeli mamy taką pogodę jak teraz, czyli jest grudzień, zimno, być może styczeń, nie wiem, kiedy będziesz to oglądał, jest zimno i nie ma za bardzo ochoty na to, żeby robić coś na zewnątrz, no to leżymy sobie, wiesz, cały weekend gdzieś tam w domu na kanapie i nie robimy nic aktywnego. I to jest tragedia dla twojego ciała, tragedia dla twojego samopoczucia i twojej energii. No i nic dziwnego potem, że potrzebujesz, wiesz, rano 5 kaw, żeby się obudzić. Być może źle sobie do tego podchodzisz, bo być może myślisz, że trening to jest czas, który stracisz, że trening ci ten czas zabiera. A podejdź sobie do tego inaczej, to jest inwestycja. Ja, gdy poświęcam na trening 1,5 godziny, to wiem, że to mi się zwraca kilkukrotnie, bo dzięki temu czas, który mam poza treningiem, czyli całą większość, po prostu jestem aktywny, mogę coś robić, jestem sprawny i mam na to ochotę, a nie po prostu jestem, wiesz, rozładowany z energii i tylko czekam na to, żeby, powiedzmy, przetrwać do jutra. Więc to mi daje trening, ja to traktuję jak inwestycję i też możesz w ten sposób do tego podchodzić. Nie mówię tego, bo mi się udało, mówię to dlatego, że widzę ten schemat ciągle powtarzalnie u facetów, z którymi pracuję. Goście po 30-40 parę lat, praca, rodzina, dom i dokładnie ten sam schemat, nie?
I wiesz, nie każdy chce to zmieniać i to jest okej. Jeśli nie chcesz tego zmieniać, jeśli to ci nie przeszkadza, w porządku. Ale jeśli czujesz, że coraz szybciej się męczysz, że ciało cię ogranicza, że w głowie masz więcej chęci do działania, a twoje ciało po prostu ci to uniemożliwia, no to wiedz, że czas na zmianę i trzeba coś z tym zrobić. I to nie jest kwestia wieku. To nie wiek zabiera ci formę, tylko brak zdecydowania do aktywnych działań. To ci zabiera formę, to ci uniemożliwia jej zrobienia. Ciało powinno ci służyć, a nie cię ograniczać. Ciało ma ci służyć, a nie cię ograniczać. A forma to nie jest kwestia tylko wyglądu, tylko forma to jest kwestia możliwości później wyboru. Co chcę robić, jeżeli mam na coś ochotę, to po prostu to robię, a nie ograniczam się tym, że mam zadyszkę, że wiem, że nie dam rady, że kondycja moja nie wytrzyma, że po prostu nie mam na tyle wytrzymałości w sobie, nie? Jeśli dzisiaj nie masz siły po pracy, wracasz zmęczony, być może coś tam cię boli, bolą cię plecy i odkładasz swoje pasje na potem, no to masz dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja to po prostu czekać i zobaczyć, że za rok jest jeszcze gorzej, że jesteś w gorszym stanie niż byłeś wcześniej. Albo opcja druga, zacząć działać, zacząć trenować, zacząć się zdrowo odżywiać, zacząć dbać o swoją fizyczność, o swoje możliwości. Ty, ja i każdy z nas potrzebuje trenować, potrzebuje zdrowo się odżywiać, potrzebuje ogarnąć swoje ciało w ten sposób, żeby móc z niego korzystać. Nie może być sytuacji, że ty się dusisz po przebiegnięciu kilku kilometrów, albo po prostu, że ty chcesz więcej niż twoje ciało ci umożliwia. Ja wybrałem drugą opcję i dlatego mogę sobie żyć po swojemu, mam energię i ochotę na to, żeby sobie wskoczyć za chwilkę do takiej wody i czerpać z tego energię, czerpać z tego spokój i radość. I jeżeli to do ciebie przemawia, czujesz taką energię i chcesz coś tam sobie zmienić, być może jest coś, co ci przeszkadza, ale nie wiesz, jak zacząć z tym działać, to tutaj masz mój Instagram, wpadnij na niego, zobacz, jak rozwiązuję takie same problemy, jak być może twoje, z innymi facetami. Jeśli będziesz chciał, to odezwij się do mnie w wiadomości. Na start na moim Instagramie czeka na ciebie 7-dniowe wyzwanie, zupełnie za darmo. To jest też wyzwanie, w którym masz kontakt ze mną, współpracujesz ze mną przez te 7 krótkich dni. Zobacz, na czym to dokładnie polega, ale benefity, które z tego wyniesiesz, to jest wzrost poziomu twojej energii. Jeśli czujesz, że budzisz się rano i po prostu nie masz siły, musisz się, wiesz, wypić tam 5 kaw, czy po prostu do południa się rozbudzać, to mam prosty sposób na to, żeby to zmienić. Wpadnij na mojego Instagrama, zobacz, no i być może będzie to coś dla ciebie, skorzystasz i wyniesiesz z tego po prostu benefity zupełnie za darmo, bo to wyzwanie, po prostu ta współpraca ze mną jest darmowa przez ten krótki okres 7 dni. Oprócz tego zobaczysz, jak pracuję z klientami, jakie efekty osiągamy i co nam pozwala te efekty osiągać. Także wpadnij, napisz do mnie, porozmawiamy też o twojej sytuacji, być może będę w stanie ci pomóc. W opisie tego filmu masz też link do współpracy ze mną. Wpadnij, zobacz, na czym to polega, o czym tam mówię. Jeśli cię to zainteresuje, zapraszam cię do konsultacji, porozmawiamy i sprawdzimy, czy po prostu jestem w stanie ci pomóc. Rób formę, trzymaj się, do zobaczenia, hej!